Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich serdecznie w przestrzeni mojego kanału i cieszę się ogromnie, bo właśnie zaczynamy szósty sezon Wiedzy z Wami, a ten odcinek jest takim krótkim przedstawieniem tego, czym się zajmujemy i zapowiedzią, czym zajmować będziemy się w tym roku, a oczywiście jak zwykle czeka Was kilka niespodzianek oraz nowości. Przede wszystkim, moi drodzy, chciałabym w tym roku zaprezentować Wam te niespodzianki w postaci filmów nakręconych w szczególnych miejscach, ale nie tylko. Chciałabym również przedstawić Wam pewne teksty kultury, które nie są Waszymi lekturami obowiązkowymi, ale uważam, że warto je poznać, a nawet będę zachęcać Was do sięgnięcia po nie, przeczytania albo obejrzenia celem wzbogacenia Waszej wiedzy przed maturą. Jeden z moich pierwszych odcinków będzie dotyczył analizy arkusza maturalnego z maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Do tej pory nie robiłam takich lekcji na początku nowego sezonu, ale tym razem bardzo chcę, dlatego że w pewnym sensie jest on wyjątkowy. Po raz pierwszy w trakcie tej realizacji nowej matury od dwa tysiące piętnastego roku pojawia się lektura, jaką są Dziady, część trzecia, i po raz pierwszy pewne wnioski, które są zatrważające i dla nauczycieli, i dla egzaminatorów, dotyczące Waszej pracy, na przykład właśnie z tak trudną lekturą. Ale też no, mówię, że ta matura, te arkusze były trochę kontrowersyjne pod pewnymi względami, to raz, a dwa, że jej wynik, chociaż oczywiście w większości ta matura była zdana, no to tak jak powiedziałam, średni wynik z języka polskiego był niższy niż średni wynik z matematyki i też chciałam się zastanowić, co poszło źle i jakich błędów unikać w przyszłości. Następnie też zaplanowałam dla Was lekcję taką bardzo pomocną, związaną z tym, czy przystępować do matury rozszerzonej z języka polskiego, czy nie. Być może uda mi się rozwiać Wasze wątpliwości, a jeżeli już zdecydujecie się przystępować, to jak się do tej matury przygotowywać. I właśnie tutaj chciałabym nawiązać. Ja zawsze co roku obiecuję jakieś lekcje związane z maturą na poziomie rozszerzonym, ale niewątpliwie jest ich mniej niż tych dotyczących poziomu podstawowego, ale także pragnę nadążyć z duchem czasu i wiem, że coraz więcej osób wybiera maturę na poziomie rozszerzonym, dlatego te lekcje dotyczące analizy tekstów w arkuszu z poziomu rozszerzonego będą częściej. Zaplanowałam też, że tym razem raz w miesiącu przynajmniej będziemy robić solidne powtórzenie z epoki, które będzie kończyło się pewnego rodzaju pytaniami które będziecie sobie mogli samodzielnie w domu później rozwiązać, te, na te pytania odpowiedzieć. Ale zdecydowałam też, że będę Wam przedstawiała jakieś propozycje tego, jak się przygotować do tej matury i w ramach tych propozycji będę przedstawiała również minione tematy z matur i będziemy starać się tutaj wspólnie jakoś wpaść na pomysł, jak dobrze i tak rzetelnie napisać rozprawkę. Czeka Was też nowość pod innym kątem, o tym będę mówiła w oddzielnym odcinku. Będę Was zapraszała do czegoś, co jest taką nowością, taką niespodzianką, mam nadzieję, dla Was w moim mniemaniu, ale też będzie to oznaczało, że pojawi się okazja do takiego rozwiązywania specjalnie testów, które dla Was przygotuję, żebyście się mogli sprawdzić na przykład jeszcze przed jakimś sprawdzianem, testem w szkole. A zatem czeka nas bardzo dużo pracy, bardzo dużo takiej pracy analitycznej i będę Was także zachęcała w tym roku, żebyście jednak otworzyli się troszkę na te moje lekcje, propozycje związane z gramatyką. Ja wiem, że Wam się wydaje, że to jest łatwe do opanowania, wystarczy powtórzyć i nie będzie to potrzebne, dlatego że te zadania na maturze są w takim ograniczonym zakresie, ale to nie o to mi chodzi. Mi chodzi o to, że te lekcje związane z gramatyką mają Wam pomóc w lepszym pisaniu, na przykład rozprawek, bo ja jako nauczyciel no, coraz częściej zauważam, że macie te problemy ze składnią, z fleksją, no i przez to ta Wasza praca może tracić punkty. To dużo na ten temat już zdradziłam, co będzie. Mam nadzieję, że czekacie z niecierpliwością. Ja również czekam na te kolejne spotkania z Wami. Zapraszam do oglądania mnie w szóstym sezonie. No i do zobaczenia.
Kliknij na ikonkę drzewka, by zasubskrybować mój kanał. Możesz także obejrzeć wybrany film, klikając na którąś z ikonek obok.